Wiesz, on jest taki zazdrosny o mnie. Nie chcę mu dawać powodów, żeby się denerwował. Jest taki uczuciowy.
Sugerujesz mi, że jego zachowanie powodowane jest miłością do ciebie? Chcesz mi wmówić, że długie rękawy w upał i okulary przeciwsłoneczne w deszcz to z przypływu gorących uczuć?
No przecież gdyby mnie nie kochał, to chyba nie denerwowałby się tak o wszystko.
KSFiKA, dziewczyno, opamiętaj się! Czy ty kochasz Bartka?
Oczywiście, że kocham. Bardzo.
To czemu ty go nie bijesz?
I've seen that face before. See him hanging round my door.